No dzień dobry, dzień dobry moje kochane barany. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym czytaniu tygodniowym. Czytanie jest oczywiście na przyszły tydzień, czyli od dziewiątego do piętnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. E, kochani, tradycyjnie przypominam, są to czytania ogólne i nie będą rezonować ze wszystkimi. Bierzcie tylko to, co dla Was, resztę zostawcie. E, do moich nowych słuchaczy, kochani, zachęcam Was do zajrzenia do opisu pod filmem. Znajdziecie tam kilka ważnych informacji na mój temat. Mm. No i co? Zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, jeśli macie ochotę, zasubskrybujcie kanał, jeśli Wam się tu spodoba. Dobra, barany moje, lecimy. E, wasza energia ogólna na przyszły tydzień. Co miłego się może wydarzyć, a na co uważać? Co w miłości, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie, praca i finanse oraz rada. A, tu położę może. Dobra, i oczywiście karta opiekuńcza dla Was na nadchodzący tydzień, czyli od dziewiątego do piętnastego sierpnia dla moich baranów. O, miłość! Pięknie. Miłość. Wybieraj drogę miłości. Pozwól, by Twoja miłość stała się potężną siłą, wiodącą ku lepszemu. Piękny przekaz macie. Dobra, wezmę swoją talię dopowiadającą i lecimy z Waszym czytankiem. Wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Rycerz Pentakli, bardzo fajna energia. Może troszeczkę wolna, jak na Was, moje ogniste, kochane znaki. Ale to jest energia mówiąca, że macie jakiś obrany cel, macie jakieś marzenie, macie coś, co chcecie osiągnąć i tutaj wykonujecie bardzo małe kroczki, takie powolne, żeby osiągnąć ten cel. Jest ułożony jakiś plan, jakaś strategia i tak tup, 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 pomalutku idziecie w jego kierunku, tak? Momentami może Wam się wydawać, że stoicie w miejscu, ale nie, nie stoicie w miejscu. Wszystko idzie do, ku dobremu, ku lepszemu, więc bądźcie pełni optymizmu, bo wasze cele, to znaczy osiągnięcie waszych celi, waszych marzeń, no idzie w dobrym kierunku, podążacie w ich kierunku, tak? Bardzo dobrze. No i tak jak mówię, przy Rycerzu Pentakli to też jest taka energia, że moje barany w przyszłym tygodniu z niczym się nie będą śpieszyć, tak? Jak będą jakieś określone plany, to wszystko będzie tak raczej na spokojnie, tak wyważenie, ugruntowanie, nie będziecie w takim właśnie tym ognistym nastroju, że tu szybko działać i tak dalej, tylko tak na spokojnie, przemyślę, ułożę plan i tak dalej, i tak dalej. Także bardzo taki zrelaksowany tydzień, przynajmniej na początku się szykuje, przynajmniej to jest wasze podejście, kochani, na ten przyszły tydzień.
Co miłego się może wydarzyć? No właśnie, czwórka mieczy, kochani. Wygląda na to, że potrzebujecie albo jakiegoś czasu odpoczynku, relaksu. Część z Was być może wyjeżdża na jakieś wakacje, urlop, odpoczynek, weekend chociażby, tak? Taki poza miastem, poza, mm, poza domem. Albo spędzacie czas w domu, po prostu, żeby zregenerować siły, żeby odpocząć. Czwórka mieczy może dosłownie oznaczać jakąś rekonwalescencję. Po jakiejś chorobie, po wypadku dochodzicie do siebie, pomalutku potrzebujecie czasu, przestrzeni, ale tak jak mówię, przy rycerzu pentakli wszystko idzie w dobrym kierunku. Czwórka mieczy też może oznaczać, że niedawno, ponieważ czwórka jest następną kartą po trójce mieczy. Trójka mieczy jest kartą zranionego serca, zranionego ego, rozczarowania. Być może coś takiego się zadziało ostatnio w waszym życiu. I czwórka mieczy świadczy o tym, że pomału to wasze serduszko się zabliźnia, ulecza. Czwórka mieczy jest kartą, mówię, odpoczynku przede wszystkim, więc kochani, jeżeli czujecie taką potrzebę, dajcie sobie na wstrzymanie, niech to tempo zwolni, wyzwolnijcie przede wszystkim tempo, odpocznie, naładujcie, odpocznijcie, naładujcie baterię, zrelaksujcie się troszeczkę. Czekajcie, przepraszam Was. Nie, oddawaj tego sierścia. Przestań to jeść, głupolku. Przepraszam Was, ale mój kot się strasznie leni i zżera swoją sierść po prostu. Muszę jej zabierać. Dobra, zobaczmy tą czwórkę mieczy, kochani. Oj, coś nam wypadło. Już zaraz to wezmę. Mamy tak, mamy pazia mieczy, mamy piątkę buław. O, i wypadła nam gwiazda. No właśnie, kochani, no właśnie. I na spodzie dwójka buław. Wiecie co? To jest czas chyba podejmowania jakichś decyzji, kochani. Mamy tą dwójkę buław na spodzie, być może odnośnie kogoś z trygonu wody, rak, ryby, skorpion. Ale kochani, wróćmy do tego. Wygląda na to, kochani, że macie dość jakichś kłótni, zwad, konfliktów, takiego natłoku myśli, natłoku zadań. Macie dość um, walki z kimś, tak, w waszym otoczeniu. I wygląda na to, że wycofujecie się. To może być kłótnia w domu, w rodzinie, z partnerem, gdzieś w pracy, w jakichś waszych okolicznościach. Coś tu się ostatnio działo, co powodowało właśnie jakieś konflikty, ktoś tu chciał wygrać za wszelką cenę, to możecie być wy, to może być ta druga osoba, no ale było, było dużo zamieszania w waszym życiu, naprawdę było, z tą piątką było, było dużo zamieszania w waszym życiu. I wygląda na to, kochani, że macie tego dość, macie dość tych kłótni, macie dość zwad, macie dość um, konfliktów, wycofujecie się z tego. Z czwórką mieczy ewidentnie wycofujecie się z tego, z paziem mieczy przyglądacie się temu, może opracowujecie jakiś plan, może wpadliście na jakiś nowy pomysł rozwiązania tego konfliktu i teraz gdzieś tam pomalutku, pomalutku myślicie o tym, jak to wprowadzić w życie. No ale gwiazda mówi, że to jest czas waszego uleczenia, uleczenia waszego serca, waszej duszy, em, ogólnie waszego ciała również, tak? To jest czas relaksu, to jest czas unikania konfliktów, to jest czas zagłębiania się również w głąb siebie, może poszerzania swojej wiedzy, może inwestujecie tutaj w jakieś czytania, jakąś edukację, szkolenia, cokolwiek, które pozwolą wam uniknąć na przyszłość właśnie jakichś konfliktowych sytuacji yy, i spełnić też swoje marzenia, ponieważ Karta Gwiazdy jest kartą nadziei, ale jest kartą również spełnionych marzeń. I tutaj pomalutku opracowujecie plan, strategię, w którym kierunku chcecie iść, jak to zdobyć, żeby właśnie uniknąć trudnych sytuacji i żeby zdobyć swoje marzenia. Także bardzo, bardzo dobra passa u Was, kochani, w tym tygodniu. Dobra, zobaczmy, na co uważać w takim razie. Rycerz kielichów, kochani, rycerz kielichów. To jest nasz rycerz na białym koniu. Znowu trygon wody się pojawił, rak, ryby, skorpion. Kochani, jeżeli jest jakaś nowa relacja w waszym życiu, właśnie z trygonem wody, ktoś, kto wydaje się rycerzem na białym koniu, no to tu jest ostrzeżenie albo żeby za szybko, za szybko w to nie iść, tak? Co, o czym też świadczy ten rycerz pentakli jako wasza energia ogólna na nadchodzący tydzień. Albo tu jest jakieś ostrzeżenie przed tą osobą. No zobaczmy, zobaczmy tego rycerza, rycerza kielichów. Królowa buław, król buław, uuu, partnerstwo zdecydowanie i as pentakli. Sąd ostateczny, słońce, siódemka pentakli. A takie ładne karty, czego tu jest ostrzeżenie? Czekajcie, ja muszę przemyśleć. Mamy króla, królową buław. To, to jest wasza energia, czy jesteście mężczyzną, czy kobietą. I mamy tutaj idealną parę. Jest to para pełna namiętności, pełna pasji, pełna um, działania, charyzmy. I as pentakli to jest nowy, stabilny początek, ale na spodzie mamy ten sąd ostateczny i słońce. Kochani, powiem wam tak, powiem wam tak. Jeżeli jesteście w stałych związkach, w stałych związkach, powiedzmy z idealnym swoim partnerem, ee, to uważajcie na romanse. Uważajcie na romanse w takim sensie, jakby to wam powiedzieć, kochani. Jeżeli, jeżeli, jeżeli pojawi się ktoś w taki w waszym życiu, kto zawładnie waszymi uczuciami, emocjami, wprowadzi dużo pasji w waszym, wasz, wasz, wasze życie, tak? O, ogólnie tak. A jesteście już w stałej relacji, to sąd ostateczny tutaj mówi, żeby nie inwestować w nową relację, póki nie zakończycie jakichś starych spraw. Być może część z was jest w trakcie sprawy rozwodowej, tak, z tym sądem ostatecznym i już w tym czasie poznała kogoś nowego w, i ten, w ten związek chce zainwestować. Ale kochani, tu też jest informacja, że najpierw pozakańczać przeszłość, podomykać przeszłość, zanim pójdziecie tak z taką pełną parą w stronę, w stronę słońca z tą osobą, tak? Zanim w pełni zainwestujecie w tą osobę. To tak bym powiedziała dla osób, które są w jakichś relacjach bądź kończą jakąś stałą relację. Tu jest potrzeba, potrzeba zakończenia najpierw tego poprzedniego etapu, tego związku, zanim wejdziecie tutaj w jakiś nowy romans. Mm.
Ale kochani, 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 jeżeli, jeżeli nie jesteście w stałych związkach, jesteście singlami i ktoś stanął taki na waszej drodze, ktoś czarujący, ktoś kochający, macie z nim bardzo dużo wspólnego, czujecie, że nadajecie na tych samych falach. Yy, moi drodzy, tutaj jest też informacja, że coś tu jest niedokończone. To mogą być jakieś sytuacje wasze z przyszłości, to mogą być sytuacje z przyszłości tej osoby. I coś tu wymaga dokończenia. To po pierwsze. Po drugie, jest informacja dla Was, żeby też się z niczym nie śpieszyć. Buławowa energia to jest oczywiście Wasza energia. To jest energia pasji, działania, tu, teraz, szybko, tak, na już. A As Pentakli mówi, że tutaj między Wami może być naprawdę coś fajnego, stabilnego, tylko nie śpieszcie się tu z niczym. Poznajcie się na spokojnie, yy, pozakańczajcie stare, dobre sprawy. Tu jest szansa na słońce, na szczęście, na stabilizację, o ile dacie temu czas, będziecie to pielęgnować, nie będziecie się z niczym śpieszyć, włożycie w to dużo cierpliwości, tak? Także tak bym tutaj to ujęła. Tak, wybierajcie drogę miłości, tak? Mhm. Ona wiedzie ku lepszemu, ale mówię, tutaj z niczym nie należy się śpieszyć. Niech to wszystko idzie takim naturalnym torem. I tak jak mówię, stąd ostateczny na spodzie mówi, czy jesteście w takiej sytuacji, czy takiej, że jest tu potrzeba zakończenia czegoś, zanim wejdziecie, zanim zainwestujecie w coś nowego. Dobra, to zobaczmy na miłość w takim razie. Jak tu miłość? No i tu mamy rycerza buław. Pasja, działanie, namiętności, randeczki, spotkania. Dużo ognia, dużo, dużo przyjemności. Mm. No wygląda, że w tej miłości to u Was się będzie dużo działo, tak? Możecie mieć do czynienia z jakimś innym znakiem z trygonu ognia, baran, lew, strzelec. I zobaczmy, co tutaj. Czwórka pentakli. Dwójka kielichów. A czemu odwrócona? Uch, nie tak dużo. Nie, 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 nie. Ja aż tyle nie biorę. Aż tyle nie biorę. Czekajcie, pozbieram karty. I już Wam, e, już Wam dobieram jeszcze jedną kartę. No właśnie, piątka kielichów odwrócona, na spodzie dziesiątka, e, dziesiątka mieczy. No kochani, ewidentnie jest jakaś pasja, budzi się jakaś namiętność. Być może dopiero poznacie w tym tygodniu osobę, która, w, z którą zechcecie tu wejść w jakiś namiętny romans, e, bądź po prostu zainwestować w tą relację. No pasja będzie od razu, kochani, pasja będzie taka, że o Jezus Maria, tak? Będzie gorąco, będzie... Kolana Wam zmiękną na widok tej osoby, bądź teraz już miękną Wam kolana i nie tylko kolana na widok tej osoby. Także jest, jest tutaj duża iskra namiętności, duża iskra tej, tej, tej takiej sensualności, tak? No, no dzieje się, dzieje, ale widzicie. Ee, Trzymacie się czegoś. Trzymacie się czegoś, co Was blokuje tutaj przed otwarciem się na ten nowy związek, na tę nową miłość. Piątka kielichów odwrócona świadczy i dziesiątka mieczy mówi, że pomału wychodzicie z tej energii, że pracujecie nad sobą, może pracujecie nad zakończeniem jakichś trudnych spraw w Waszym życiu. Dziesiątka mieczy mm, jest energią właśnie mm, takiego mętliku w głowie, dużo, dużo, dużej ilości, ilości problemów, tych mieczy wbitych w serce, w plecy i w ogóle we wszystko, co można, że ktoś, kto, ktoś was porządnie zranił, ktoś was porządnie zranił, ale ten etap się kończy. I wygląda na to, że z tą piątką kielichów odwróconą, że pomału, pomału żegnacie się z tą przeszłością, pomału odcinacie się ewentualnie od ekspartnera albo od obecnego partnera, który wam już nie służy, to może on właśnie gdzieś tam wbił wam te miecze w plecy, ponieważ na spodzie mamy tego cesarza, który może świadczyć o stałym partnerze, z którym obecnie jesteście. I tutaj dochodzi do zakończenia. Ale widocznie nie jesteście jeszcze gotowi na miłość, tak? Pasja owszem, namiętność owszem, ale trzymacie się tutaj albo jakichś starych schematów, albo właśnie jeszcze tej starej znajomości, tej poprzedniej znajomości tutaj i nie do końca jesteście otwarci na tą nową miłość. Na przyjaźń owszem, na namiętność owszem, ale jakieś rzeczy wymagają totalnego zakończenia, odpuszczenia, wyjścia z tej strefy komfortu, zanim w pełni zainwestujecie w tą nową relację, tak? Czy jesteście w związkach, czy nie jesteście w związkach, tak? Czy jesteście singlami. Mm. Dwójka kielichów odwrócona może świadczyć po prostu o tej brace, bra, braku równowagi teraz wewnątrz was, takiej emocjonalnej, że emocjonalnie nie jesteście gotowi na, na stabilizację, na stały związek. Romans owszem, ale, ale jeszcze nie takie w pełni otwarcie się na tego nowego partnera, bo mówię, coś tu się u was kończy, coś się kończy, trzeba opuścić strefę komfortu, trzeba wyjść poza schematy, spojrzeć szerzej na swoje życie i przestać właśnie zakończyć, zakończyć tą przeszłość przede wszystkim. Tu jest to zakończenie przeszłości, kochani. Także, także tak to wygląda, moi drodzy. No właśnie, ale z niczym się nie śpieszycie, to też jest dobrze, tak? Rycerz Pentakli mówi, że chcecie tutaj stabilizacji, więc e, to też może być wasz wybór, kwestia waszego wyboru, że na razie nie otwieracie się tutaj emocjonalnie na tą drugą osobę, bo macie pewne sprawy do przepracowania i chcecie tutaj, żeby to wszystko szło powolutku, stabilnie, tak? Mm, widzicie potencjał w tej osobie na zbudowanie czegoś fajnego na przyszłość, ale potrzebujecie e, to wszystko rozwijać powoli, tak? Bez pośpiechu, mimo że namiętność aż kipi między wami, tak? Dobra, mm, rodzina, przyjaciele, najbliższe otoczenie. I tu mamy, kochani, wisielca. No właśnie, może wiecie co, tak powiem, te kłótnie gdzieś tutaj się tyczą właśnie spraw rodzinnych, przyjacielskich, może te zwady były tutaj z kimś z najbliższych i teraz potrzebujecie wycofania się z tego. Czwórka mieczy, wisielec e, świadczą właśnie o przerwie. Wydaje mi się, moje drogie barany, że chwilowo nie będziecie mieli ochoty na, na spotkanie albo z tą konkretną osobą, albo z tą konkretną grupą ludzi mm, i będziecie mieli ochotę po prostu się wycofać, odpocząć, spojrzeć na tą sprawę z innej perspektywy, poobserwować siebie, poobserwować tą sytuację, uleczyć tutaj coś w sobie, tak?
To jest karta mówiąca o zawieszeniu, o braku kontaktu, o potrzebie bycia tak samemu, powiszenia sobie na spokojnie, <laughs> wiecie o co chodzi. Zobaczmy, zobaczmy tego wisielca. Głupiec. No właśnie, tu myślicie o jakimś nowym początku, o zainwestowaniu w coś nowego, być może o pogodzeniu się z tymi osobami, być może o jakiejś po prostu swojej prywatnej e, ścieżce, którą chcecie rozpocząć, a i przez to potrzebujecie tutaj zdystansować się od innych ludzi. Kochankowie, no stoicie przed jakimś wyborem, stoicie przed jakimś wyborem, kochani. Kochankowie, e, kiedyś była nazywana to kartą właśnie wyboru, tak? Coś takiego, że to nie byli kochankowie, tylko wybór, tak? Coś takiego słyszałam właśnie w tarocie, że pierwotnie to nie była karta kochanków, tylko karta mówiąca o wyborze ścieżki. I wygląda na to, kochani, że tutaj będziecie troszeczkę wycofani od innych osób, będziecie podejmować decyzje zgodne z sobą, e, swoje takie prywatne, w którą stronę tak naprawdę chcecie pójść. Gdzie widzicie tą swoją nową ścieżkę, gdzie widzicie swój rozwój. Mamy tutaj arcy, arcykapłana, mamy kartę papieża. Ym, myślicie typowo o sobie i bardzo dobrze. Co da Wam poczucie równowagi i co na przyszłość da Wam poczucie stabilizacji. Być może myślicie tutaj o zmianie pracy, być może o, o jakiś, nie wiem, rozwoju własnego hobby, może, może coś w tym kierunku, ale oczywiście to może być po prostu kwestia wyboru własnej ścieżki w życiu. E, wydaje mi się, moi drodzy, że w tym tygodniu raczej nie będziecie mieli ochoty na spotkanie z innymi, na kontakty z innymi. To będzie czas typowo dla Was, wycofania się, przemyślenia mm, tego, co tak naprawdę pragniecie, w którym kierunku siebie widzicie, swój rozwój, w którym kierunku chcecie iść, w którym kierunku chcecie się rozwijać, co daje Wam szczęście, co daje Wam poczucie to równowagi, tak? I będziecie tu dokonywać poważnych wyborów a propos być może jakichś poważnych zmian w swoim życiu. W co chcecie zainwestować, a co nie. Które ym, relacje Wam służą, a które nie, od których należy się odciąć. Także to jest, kochani, czas dla Was, podejmowanie własnych decyzji, przyglądaniu się sobie yy, i temu po prostu, co, co daje Wam szczęście. I będziecie pomalutku układać tutaj plan, strategię, jak iść w tym kierunku, jak rozpocząć ten nowy etap w swoim życiu, tak? Który doprowadzi Was właśnie na wyżyny po prostu, na wyżyny. No zobaczmy tutaj pracę w takim razie, co tu się dzieje. Yy, trójka, trójka kielichów. Trójka kielichów jest kartą świętowania, kartą przyjaciół, kartą pojednania. Jeżeli były jakieś kłótnie, zwady właśnie w, w środowisku pracy, ze współpracownikami, być może z szefem, być może z kimś tam, z kim macie do czynienia, kochani, to jest karta mówiąca o pogodzeniu, pojednaniu, także tutaj będzie dobrze. Karta trójki kielichów też może być kartą właśnie, tak jak mówię, świętowania. Jeżeli ostatnio pracowaliście nad jakimś projektem, chcieliście coś tu osiągnąć, być może szukaliście jakiejś konkretnej pracy, rozsywaliście C V-ki i bardzo Wam zależało na jakiejś konkretnej, to jest karta mówiąca o sukcesu, że będziecie opijać, świętować sukces razem z przyjaciółmi, razem z najbliższymi, ze współpracownikami, tak?
Ale to jest też karta przyjaźni, mówiąca, że w pracy ogólnie jest w porządku, tak? Macie, macie dobre kontakty. Karta trójki kielichów też może świadczyć, że będziecie tutaj rozpoczynać jakiś nowy etap właśnie z przyjacielem, być może z dzieciństwa, z kimś, z kim studiowaliście, z kim się uczyliście. I będziecie tutaj tworzyć być może jakąś spółkę, jakiś nowy projekt, coś nowego. Zobaczmy tą trójkę kielichów. Szóstka kielichów, kochani, zdecydowanie tutaj jakieś przyjaźnie wchodzą w rachubę, ale szóstka kielichów też jest kartą mówiącą o takim wsparciu z zewnątrz. Także być może pojawi się ktoś, ktoś, kogo znacie bądź kogo nie znacie, kto zechce was, was wspomóc w tym procesie tutaj rozwoju, budowania czegoś. Mhm. To może być ktoś z rodziny, ale nie musi. Dziesiątka pentakli. No i będziecie, kochani, tutaj e, walczyć o swoją stabilizację na przyszłość. Dziesiątka pentakli. Ale to też może być ktoś z rodziny. I siódemka, siódemka kielichów, piątka pentakli, rycerz mieczy, bardzo fajne karty. Patrzcie, widzicie, odcinacie się od jakiegoś poczucia braku, osamotnienia. Przyjmujecie też pomoc innych, otwieracie się na tą pomoc innych, otwieracie swoje serce na innych i jesteście gotowi, żeby podążać za swoimi marzeniami mimo jakichś przeciwności losu. Bardzo, bardzo dobrze. No moi drodzy, ewidentnie nam tu się pokazuje albo ktoś z rodziny, albo ktoś, kogo uważacie za przyjaciela, kto może was wspomóc w wyborze jakiejś swojej ścieżki zawodowej, tak? I dokonaniu właściwego wyboru, który będzie prowadził do stabilizacji, do e, zabezpieczenia siebie, zabezpieczenia rodziny na przyszłość, tak? E, także mówię, możecie wchodzić tu w jakąś spółkę, może nawet taki właśnie trójkąt e, znajomy, gdzie będziecie coś budować pięknego. Będzie bardzo dużo pomysłów, dużo pomysłów, w którym kierunku pójść, jak to rozwinąć i tak dalej. Także tu jest też ważne, żebyście podążali za swoim głosem intuicji i z niczym się nie śpieszyli, żeby pomału ułożyć ten plan, strategię, żeby móc budować swoją stabilizację na przyszłość, tak? Mhm. Dobra. No i rada, kochani, dla Was, rada. Piątka mieczy. No, drogie barany, wyjdźcie ze swojej głowy. Przede wszystkim wyjdźcie ze swojej głowy. Piątka mieczy oznacza takie konflikty wewnętrzne, dużo, dużo myśli, taki duży natłok myśli. Będziecie się zastanawiać właśnie, którą stronę pójść, co zrobić. Tu jest właśnie dla Was to. Z niczym się nie śpieszyć, wyciszyć się, odpocząć, uleczyć, e, zaglądnąć tak w głąb siebie też, tak? E, spojrzeć inaczej, z, z, z innej perspektywy po prostu na, na te wasze sytuacje, które gdzieś tam was otaczają. E, Wyjść ze swojej głowy, przede wszystkim wyjść ze swojej głowy. Piątka mieczy może też oznaczać takie lęki w was, tak? Lęki przed niepowodzeniem, lęki przed, um, przed jakimś fiaskiem, tak? Przed... Um, nawet takie lęki takie wewnętrzne, które będą was blokować na zasadzie, że nie dam rady, albo nie, to nie dla mnie, albo coś takiego. Także uważajcie na to. Nie pozwólcie, żeby te lęki, żeby te strachy, żeby te myśli was przytłaczały, kochani. Jesteście cudowni, wiecie, czego pragniecie, podążajcie za swoimi marzeniami, wybierajcie drogę miłości również do siebie, tak? Nie bądźcie zbyt krytyczni wobec siebie, nie przytłaczajcie siebie samych. Kochajcie siebie, ufajcie sobie. Widzicie, pozwól, by twoja miłość stała się potężną siłą, wiodącą ku lepszemu.
Idziecie ku lepszemu, kochani. Ta miłość do was samych, do otaczającego was świata, środowiska, ludzi jest tutaj bardzo ważna, bo idziecie ku lepszemu, moi drodzy, pomalutku do przodu. Także uważajcie na swoje myśli, na to przytłoczenie, wierzcie w siebie, kochajcie siebie, a wszystko się dobrze potoczy. E, dobra, moi drodzy, no to co? Na koniec dla was zwierzaczek oczywiście. Zobaczmy, co tu nam wyjdzie. Zobaczmy, co tu nam wyjdzie. Uh. No właśnie, mamy kameleona, kochani. Act as if. Zachowuj się jak gdyby. Zachowuj się jak gdyby twoje marzenia już się spełniły. Zachowuj się tak, jakbyś osiągnął już to, co chcesz osiągnąć. Zachowuj się, jakby wszystkie, wszystkie, nie wiem, pieniądze tego świata już należały do ciebie, że masz miłość przy sobie, że, że w ogóle wszystko jest cudownie, tak? Zachowuj się jak gdyby. Jeśli zaczniesz nadawać na tych falach, będziesz wysyłać odpowiednie wibracje do wszechświata, a wszechświat zwróci te, ci te wibracje z nawiązką po prostu. Mhm. I na spodzie mamy e, kojota, kochani, czyli trust in divine detours, czyli zaufaj, zaufaj takim e, objazdom, że tak powiem, płynącym z góry. No czasami trafiamy na jakieś takie przeszkody w naszym życiu, że nie wszystko idzie tak po prostej, tak jakbyśmy tego chcieli. Ale to jest to, że wszechświat czasami zbacza nas z naszej ścieżki, żebyśmy mogli odkryć siebie bardziej, żebyśmy mogli, mogli odkryć świat bardziej, tak? Żebyśmy te możliwości różne dostrzegali w inny sposób, tak? Wszystko jest po to, żeby nakierować nas na właściwą ścieżkę. Także zaufajcie temu, zaufajcie Bogu, zaufajcie swoim aniołom i przede wszystkim, kochani, zaufajcie sobie, bo jesteście na właściwej ścieżce, tak? Dziękuję Wam serdecznie, moje barany. Życzę Wam cudownego tygodnia. No i do zobaczenia <laughs> za niedługo. Buziaki. Pa, pa.